No właśnie, czy grasz w jakieś inne gry prócz World of Tanks?
No ostatnimi czasy nie mam, tak jak już mówiłem wcześniej, nie mam kompletnie czasu czasami nawet na wota. Myślę, że przez ten czas, od kiedy mam konto, to te bodajże czternaście tysięcy bitew, które mam na koncie, to nie jest tak naprawdę dużo. A mimo to właśnie nie gram praktycznie w żadne inne gry. Co tam czasami, jak wiadomo, czasem po kilku ciekawych losowaniach z pomidorami odechce mi się grania w czołgi, to zagram sobie na przykład w Far Cry'a, którego dostałem do mojej karty graficznej, ale tak praktycznie to, to raczej nie.
Z tego co wiem, mieszkasz za granicą. W tej chwili u nas w Polsce wyszło e, wydanie specjalne C D Actiona, C D Actiona World of Tanks Roll Out, czyli świat czołgów. Tam nic innego nie ma.
No tak, tak, wiem, wiem, wiem.
E, I czy gdzieś tam, tam gdzie mieszkasz, e, nieważne gdzie, spotkałeś się z czymś takim, czy może to jest na skalę światową e, jakiś, jakaś taka rzecz niespotykana?
No ja osobiście nie spotkałem się z żadną taką e, gazetą na temat e, World of Tanks. Jest to, jest to raczej coś pierwszego, co, o czym słyszałem i tam gdzieś widziałem na Facebooku jakieś zdjęcia na ten temat. Nawet kolega tam wysłał mi e, jakiegoś tam skana, zdjęcie tej kawałka tej gazety, bo się pytał, czy e, są tam pokazane e, mody z mojej paczki w tej właśnie gazecie.
<laughs> Słuchaj, to mam kolejne pytanie. Co myślisz o tej, że tak powiem, części innej poza czołgami? Ja wiem, powiedziałeś, że nie grasz, natomiast mnie ciekawi twój punkt widzenia w tej chwili. Co myślisz o właśnie o okrętach, samolotach, o tej grze karcianej? No i w tej chwili wszedł Master of Orion, też będzie wchodził, czyli odgrzewanie trupa, ale bardzo, bardzo fajnego.
W, w okręty grałem może, nie wiem, chyba jedną czy dwie bitwy. Mam zamiar jeszcze spróbować troszeczkę w tę grę pograć, ale jakoś, nie wiem, no nie mam na razie weny. W samoloty zagrałem kilka bitew, ale no jakoś nie przypadła mi ta gra od razu do gustu. Jednak no oczywiście no z uwagi, że nie te konta są połączone, no to, no to, no to mam konto, mam tam nawet chyba jakiś samolocik premium, ale nie gram.
A jeśli chodzi o ten Master of Orion, co wspomniałeś, to nawet szczerze mówiąc nie mam zielonego pojęcia, co to za gra.
E, spoko. Słuchaj, w tej chwili e, jest coś takiego jak e, wchodzi e, Armored, czyli walka czołgami trochę nowszymi niż World of Tanks.
To już próbowałem tego.
E, no, no i jakie masz zdanie na temat zamkniętej bety?
E, wiesz co, no, też grałem praktycznie dosłownie może dwie czy trzy bitwy. E, zapowiada się cał-, całkiem ciekawie, tylko że podobnie jak War Thunder jest to całkowicie inna gra niż WoT. Moim zdaniem przynajmniej.
Możesz rozwinąć?
E, e, według mnie WoT jest taką bardziej grą troszeczkę arcade, e, czyli tam wiadomo, wszystko jest e, na punkciki, czyli czołg ma daną ilość H P, trzeba, trzeba to H P zjechać do zera. E, ta mechanika jest dosyć e, w gruncie rzeczy prosta, a w tamtych grach, e, z tego co zauważyłem, jest troszeczkę bardziej postawiony nacisk na realizm, gdzie w Wocie ten realizm z jednej strony jest, ponieważ tam starają się te wszystkie czołgi odwzorowywać, zmieniają tam jakieś dźwięki, te, też ma być wprowadzony za jakiś czas, choć miało być to już dawno, silnik fizyki w Havoc. Tak więc z tym, że w Wocie akurat podoba mi się to, że tam jest, nie wiem jak to określić, po części jest ten realizm, ale jednak cały czas jest to gra arcade, która właśnie nie musi być realistyczna, żeby była fajna.
Rozumiem. A powiedz mi, to już przejdziemy sobie troszkę dalej, czyli w przyszłość. Jakie masz plany? Czy masz jakieś plany odnośnie właśnie może próby napisania własnego modu, albo, no nie wiem, zmiany jakieś? Co, co, co planujesz na przyszłość?
Myślałem o tym, żeby, żeby troszeczkę spróbować swoich sił w, w pisaniu modów od, od, od podstaw, no ale jednak stwierdziłem, że jakbym zaczął to robić, to znowu kompletnie nie miałbym czasu na, na inne rzeczy. Zapewne opuściłbym się też z, z wypuszczeniem paczki, gdzie jeżeli mam w paczce w, w tej chwili około czterdziestu czy pięćdziesięciu modów, to no nie jestem w stanie napisać powiedzmy podobnych i jeszcze cały czas je aktualizować, bo po prostu niestety dla mnie doba ma dwadzieścia cztery godziny, jak dla wszystkich innych.
A powiedz mi, jakiego modu dla ciebie brakuje?
A czy jeśli chodzi o takiego mod, który, który był jakiś czas temu bardzo fajny i nagle go zabrakło, to od zeszłej wersji chociażby Firefly mod od Spottera. Był to mod, który pokazywał, które czołgi aktualnie świecimy czołgiem lekkim. Bardzo przydatny przy robieniu misji na lightach oraz jeżeli chcemy dla naszych znajomych coś konkretnego pospotować, od razu widzimy, czy to my spotujemy dany czołg, czy nie. Tak więc ten mod jeszcze nie doczekał się kontynuacji, jeśli chodzi o wersję dziewięć osiem, ale pojawił się taki troszeczkę zastępczy, który znalazł się w mojej paczce. No i też przydatny był mod, który pozwalał na odpalanie replayów z gry bezpośrednio z garażu. Ten mod również nie działa w pełni pod patchem dziewięć osiem.
No on miał jeszcze jeden duży minus, jak miałeś powyżej tysiąca bitew nagranych, to strasznie mulił.
No, a czy powiem Ci, że on mulił, tylko zauważyłem podczas ładowania tych bitew. No i to, to już kwestia, powiedzmy, zdefragmentowania dysku, czy tego, że jeżeli ma się, miało się WOTA na dysku S S D, to nie było tak źle. No ale to akurat, to, to wiadomo, on tu musiał te wszystkie mody wczytać sobie do pamięci, włącznie z danymi, ponieważ pokazywał też dane, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o powtórkę.
A powiedz mi, jaki dla ciebie jest najgorszy mod? Taki, który włączyłeś i od razu wyłączyłeś.
Hmm. No i dużo było takich, bo ja, z uwagi, że robię tą paczkę, to bardzo, bardzo dużo modów sprawdzam. I niektóre są takie, że po prostu staram się, jeżeli jest możliwość skonfigurowania je, ich w taki sposób, żeby nie były jakby tak irytujące, to staram się to robić, jeżeli widzę jakikolwiek potencjał w danej modyfikacji, bo tak jak mówię, na samym początku robiłem paczkę tylko i wyłącznie dla siebie i były tam mody, których ja używałem, ale teraz w mojej paczce jest bardzo dużo modów, których nie używam. Mimo to jednak kontynuuję cały czas aktualizowanie tych modów, ponieważ używają ich inni gracze, którzy używają tej mojej paczki, tak więc już tak jakoś się stało, że w paczce jest teraz ponad czterdzieści, czy tam około pięćdziesięciu już nawet modyfikacji i no oczywiście raczej niewiele osób korzysta ze wszystkich.
No tym bardziej, że niektóre nakładają się na siebie. A powiedz mi tak swoją drogą, jeszcze mam kolejne pytanie. Dzisiaj cię strasznie tutaj wytarmoszę, jeżeli chodzi o pytania. Eee, pytanie o X V M-a. Jest coś takiego, że co pewien czas, co, nowa, co nowy patch, X V M siada. O co chodzi?
To znaczy, to nie tylko X V M siada praktycznie co nowy patch, tylko Wie-, wiele modyfikacji, które, które używają, które są podczas danej wersji. Przy aktualizacji zmieniają się różne skrypty, czy też pliki gry. No i trzeba je aktualizować. Niektóre, niektóre modyfikacje działają już od wielu, wielu patchy, wystarczy tylko przekopiować i działają, a niektóre moderzy muszą zaktualizować, gdzie na przykład w przypadku znanego wielu osobom panelu, damage panelu od Zajaza, który już nie wspiera tego, tej modyfikacji, jest to na tyle trudne, że jeżeli autor nie zostawił żadnych plików źródłowych, może być to nawet niewykonalne. I tak już na przykład od samego początku powstania paczki dziewięć osiem nie ma oryginalnego damage pana-, panelu od Zajaza. Są w tej chwili jakieś takie próby przywrócenia przez innych moderów, jednak nie jest to jeszcze tak do końca to, co było.
E, czy grasz w jakimś klanie, czy nie?
Tak, obecnie gram w klanie Who is Next.
E, macie jakieś e, C W, czy nie? Macie jakieś e, twierdze?
Tak, mamy twierdzę, mamy, mamy prowincję, mamy, gramy obecnie, obecnie chłopaki tam starają się zdobyć tego I S A piątego w tej mini kampanii. Gramy też potyczki na twierdzach, na szóstych tierach, na ósmych, czy najczęściej szóstki głównie tylko dla zarobku, a ósemki, żeby się troszeczkę podszkolić i jeżeli jest więcej graczy, to też w ten sposób się rozerwać.
E, słuchaj, w tej chwili będzie wchodziły Wojny Klanów dwa zero. Coś wiesz na nich, na ich temat, czy tak nie za bardzo się interesowałeś?
Nie, szczerze mówiąc, jeśli chodzi o samo C W, to ja po prostu, że tak powiem, robię za mięso armatnie, wchodzę i strzelam do czołgów i robię to, co mi rozstawiający każą. Z uwagi, tak jak już mówiłem, nie mogę poświęcić grze zbyt dużo czasu, więc jeśli chodzi o samo, samo, same wojny klanów, to po prostu nie wgłębiam się już tak specjalnie w temat.
No dobrze, tutaj słuchaj, tak jak rozmawiałem z poprzednimi respondentami, e, opowiadali mi, jakby widzieli WOTA w przyszłości. Może ty spróbujesz zgadnąć, trochę pofantazjować, jakbyś chciał, żeby ta gra wyglądała.
No, tu myślę, że to jest temat rzeka, można by dużo opowiadać. Przede wszystkim na pewno chciałbym, aby pojawiły się jakieś polskie czołgi i nie tylko w sumie, ponieważ no, czechosłowackie to już wiadomo, że niedługo się pojawią, no ale węgierskie czy też włoskie jakieś maszyny. No, przede wszystkim chciałem, żeby właśnie rozwi- było tych czołgów coraz więcej.
Dodatkowo na pewno silnik fizyki przydałby się. Już chyba ponad rok temu pojawiły się filmiki wstawione przez W G o, o słynnym Havoku, silniku fizyki, który miał wejść do gry. Pokazywali jakieś tam cegły z rozwalanych budynków, które jechały na pancerzu czołgów. No jednak jakoś to nie weszło, nie pojawiło się w grze. Tak więc mam nadzieję, że pojawi się albo Havok, albo coś zamiast Havoka, żeby jednak gra graficznie nie ustępowała obecnym nowym produkcjom na rynku. To na pewno to. Kolejna sprawa to na pewno, jeżeli miałyby wejść takie zmiany graficzne, to przydałoby się zoptymalizować grę przede wszystkim pod procesory wielordzeniowe. No myślę, że w obecnych czasach jechanie na jednym rdzeniu to jest po prostu jakiś śmiech na sali. Nie oszukujmy się, ludzie mają procesory, nie wiem, kilkurdzeniowe, sześciordzeniowe czy nawet ośmiordzeniowe, a w wocie wykorzystywany jest tylko jeden rdzeń, także to na pewno powinno się zmienić. No i też tak w ogóle sama optymalizacja, jeśli chodzi o karty graficzne, bo ponieważ nawet obecnie posiadając kilka najnowszych kart graficznych wspiętych w S L I, można mieć spadki w World of Tanks nawet do tych trzydziestu czterdziestu klatek czasami, jeśli ma się pecha. Tak więc no to na pewno powinno być przede wszystkim poprawione, jeśli chodzi o optymalizację. Kolejna sprawa to może jakieś nowe tryby gry, ale w zasadzie bardzo dużo się ich ostatnio pojawia, a nie wszystkie tak naprawdę są grane. Pojawiły się przecież jakiś czas temu drużynówki, gdzie teraz przy twierdzach już są troszeczkę zapomniane. Nie wiem w ogóle, czy tak naprawdę kompanie, które, które były takie popularne jakiś czas temu, czy w ogóle ktokolwiek je jeszcze gra.
To znaczy, wiesz, kompanie chyba były takim prekursorem do twierdz, zobaczenie, wypróbowanie, jak ludzie będą grali właśnie w tych szóstkach, ósemkach i, i dziesiątkach, żeby zobaczyć, czy w ogóle będą, czy to jest do, dobry kierunek, tak mi się wydaje. I jak widać, W G się nauczyło, że to jest dobry kierunek i tak samo chyba wypróbowali drużynówki, bo pamiętajmy wcześniejszy rozkład tych drużynówek, e, ósemki i jedynki, e, a w tej chwili masz ósemki i dwie siódemki albo jedną szóstkę.
I ta forma eslowa, bo to specjalnie jest do esla zrobione. Natomiast ślepe takie odnogi, no to na pewno było e, te nieszczęsne narodowościowe, tak to się mówi? Narodowościowe?
Historyczne chyba.
E, historyczne też były, ale narodowościowe też były, słuchaj. Jeszcze, no, czyli na przykład tak, tak, tak.
Aha, no tak, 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 tak. No to to, to szybko zostało wycofane.
E, I przecież też historyczne też były mm, i też niestety kulały, ale ze względu na to, że e, to nie były złe, tylko było mało graczy i powinny być czołgi zas-, zas-, zamienione, e, te czołgi, których brakuje, po prostu boty powinny grać.
Nie no, myślę, że botów to już mamy dosyć e, w grze. E, tak więc e, można, czasami jak widzę graczy, którzy mają powiedzmy, nie wiem, po iluś tysiącach bitew dwieście W N osiem, e, gdzie ja na przykład czasami zdarza mi się, że gdzieś jadę, dostanę jakiś strzał przypadkowy, od razu w magazyn amunicji, zginę od razu po bitwie, przepraszam, od razu od pierwszego strzała, nie, nie robiąc kompletnie nic, a mimo to dostaję za tę bitwę sto czterdzieści W N osiem. Tak więc jeżeli ktoś ma dwieście po iluś tysiącach bitew, to, no to jest dla mnie po prostu niewyobrażalne.
Wiesz, tutaj, e, mm, ja jestem na jednej z, e, e, grup fanowskich i tam ktoś napisał bardzo ciekawą rzecz. E, miał takie zdarzenie, że koleś stał i się utopił. E, no to zaczęli po nim jechać, że go zaraportują i tak dalej, i tak dalej. E, on czołgiem premium jechał. A on napisał krótko. Płacę za wasz serwer, więc zamknijcie ryje.
<laughs> No ale no cóż, to, że, to, że płaci, yy, inni też płacą, prawda? Yy, przecież, yy, więc skoro to równie dobrze ja mogę powiedzieć, że płacę za twój serwer, który, ty, który się utopiłeś i chciałbym mieć yy, fair rozgrywkę, prawda? Chciałem sobie pograć, a nie żeby w mojej drużynie ludzie się topili, albo robili jakieś troll plutony, albo po prostu, nie wiem, no grali gorzej niż ustawa przewiduje. Tak więc no, każdy kij ma dwa końce, prawda? Rzeczą normalną jest, że są gracze lepsi, są gracze gorsi. Ja na przykład mam takich znajomych, których tutaj serdecznie pozdrawiam. Oni nie mają prawie że pojęcia o mechanice gry. Nigdy nie oglądali żadnych filmów, nigdy nie czytali nic na temat gry, bo ich to po prostu nie interesuje. Oni raz na jakiś czas, jak się nudzą, odpalają sobie bitwę, jadą po prostu do przodu, Zazwyczaj kończy się to katastrofą. I, ale jak, jak zginą, to po prostu biorą kolejny czołg. Oni z nikim tam nie piszą na, na tym czacie, nawet jak ktoś ich wyzywa, to oni nawet na to nie zwracają uwagi, prawda? I wydaje mi się, że właśnie takich graczy jak oni też jest sporo, którzy po prostu, dla nich jest to taka, nawet grając słabo, jest to, jest to dla nich rozrywka. Raz, raz na jakiś czas uda im się kogoś tam strzelić, kogoś zabić, nie mają pojęcia o strefach przebić i tak dalej, ale jakoś sobie radzą, tak? No, więc y, wydaje mi się, że mają około czterystu czy sześciuset y, W N osiem.